Jakie są najczęstsze przyczyny biegunek na diecie mięsożercy? Więc po pierwsze, często jest tak, że zaczynamy naszą dietę od zbyt dużej ilości tłuszczu w momencie, kiedy nasz organizm jeszcze nie jest do tego zaadoptowany. Także proponuję Ci na początku zmniejszyć ilość tłuszczu, którą sobie wyznaczyłeś w diecie i stopniowo do tej wyznaczonej przez siebie ilości dochodzić. Proponuję Ci także na początku zwiększyć ilość posiłków. Jeśli docelowo chcesz spożywać na przykład 2 posiłki, to proponuję Ci na razie zacząć od 4 posiłków. Dzięki temu ładunek tłuszczu w każdym posiłku będzie znacznie mniejszy. Zwróć uwagę także na rodzaj spożywanego tłuszczu. Są osoby, które na przykład dobrze reagują na łój wołowy, a gorzej reagują na smalec czy na przykład na masło. Zwróć uwagę również na temperaturę tłuszczu i na to, czy jest to tłuszcz, który został już poddany obróbce termicznej. Są osoby, które dużo lepiej reagują na tłuszcz, który jest zimny, a gorzej reagują na tłuszcz, który jest ciepły. Tak samo z obróbką termiczną. Są osoby, które dużo lepiej reagują na tłuszcz surowy, a gorzej reagują na tłuszcz, który jest poddany obróbce termicznej. Pamiętaj, że tłuszcze to najbardziej labilny makroskładnik żywności i bardzo łatwo ulegają różnego rodzaju przemianom pod wpływem właśnie temperatury czy także tlenu. Kolejną przyczyną mogą być elektrolity. Jeśli jesteś osobą, która jest aktywna fizycznie, to na pewno masz świadomość tego, że na diecie mięsożercy czy także na diecie keto trzeba uzupełniać elektrolity. Natomiast są formy na przykład magnezu czy potasu, takie jak na przykład cytrynian, które są bardziej biegunkowe niż inne formy. Dlatego zwróć uwagę, czy biegunki, które masz, nie są spowodowane właśnie elektrolitami. Być może wytwarzasz zbyt mało żółci bądź zbyt mało lipaz, czyli enzymów, które nam tłuszcz rozkładają. Nietolerancja histaminy to też jedna z najczęstszych przyczyn biegunek na karniworze, ponieważ jednym właśnie z objawów nietolerancji histaminy są biegunki.